Bardzo żałuję, że nie mogłem uczestniczyć w samym otwarciu tego pump tracku, ale przyjechałem później i powiem szczerze, że jestem zachwycony po pierwsze frekwencją, dwa torem, trzy zaangażowaniem młodzieży i widać, że taki obiekt był potrzebny w Mielcu i cieszę się bardzo, że został on zgłoszony przez mieszkańców, bo to jest projekt zgłoszony przez mieszkańców i dzięki mieszkańcom ten projekt został zrealizowany.
Jak długo on będzie funkcjonował w tej aurze?
No, nie ukrywam, że czy to będzie taura, czy to będzie jesień, czy to będzie wiosna, sądzę, że parę osób zaszczepi się, złapi tego bakcyla jazdy na torze, bo naprawdę jest to dosyć fajna, przyjemna i ciekawa forma spędzenia wolnego czasu. Nie ukrywam, też spróbowałem przejechać się na tym torze i naprawdę zaangażowana jest cała grupa mięśniowa, więc można się zmęczyć.
Jeszcze jest pytanie o oświetlenie, bo dłużej by on funkcjonował w sytuacji, jakbyśmy mieli.
Proszę pana, cieszmy się z tego, co na tą chwilę mamy obecną. Aura nam pozwala do 21 co najmniej teraz pojeździć. W okresach jesiennych na pewno ta frekwencja będzie też i mniejsza i ten czas zwolnienia wolnego czasu będzie mniejszy w okresie szkolnym. Będziemy to obserwować, będziemy patrzeć, czy jest taka potrzeba, żeby tego typu obiekt był oświetlony cały czas, czy ewentualnie czasowo, czy żeby wprowadzić rozwiązanie tak zwane wrzutowe, czyli wrzucamy monetę, wtedy zapala się światło, więc będziemy obserwować, będziemy zastanawiać się, a dwa, będziemy słuchać mieszkańców, czy jest taka potrzeba, żeby ten obiekt został oświetlony.